Już dawno na Wielkim Buku, słuchajcie, nie było takiej klasycznej amerykańskiej powieści drogi. Generalnie zastanawiam się, czy kiedykolwiek była taka amerykańska powieść drogi, dlatego my dzisiaj nadrobimy zaległości. Tym bardziej, że mam dla Was powieść drogi autora, którego już kiedyś bardzo doceniliśmy tutaj na Wielkim Buku, a którego bardzo dobrze wspominacie. Zapraszam Was w drogę właśnie, zapraszam do oglądania. Hej, hej, moi drodzy, w ten piękny, jakże już letni dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Rozciągające się krajobrazy zaoranych pól, kukurydzianych łanów, lasów i pustyń. Horyzonty marzeń i wielkie miasta po tej drugiej stronie tęczy. A wszystko to dostępne dla każdego, kto tylko wskoczy za kółko i ruszy w siną dal. To są Stany Zjednoczone w całej swojej krasie. To jest również amerykańska powieść drogi w całej swojej krasie i całkiem odrębny gatunek. To właśnie amerykańskiej powieści drogi, amerykańskiej w tym jakże najbardziej amerykańskim znaczeniu, hołd składa Amor Towles w swojej powieści Lincoln Highway, którą recenzuję dzisiaj dla Was we współpracy z wydawnictwem ZNAK. Mam nadzieję, że już kojarzycie to nazwisko, dlatego że słuchajcie, Amor Towles jest przecież autorem tak uwielbianej przez Was powieści Dżentelmen w Moskwie. Wielu z Was już ją czytało, wielu bardzo miło ją wspomina i wciąż poleca, no i myślę, że tę powieść również będzie Wam się miło czytać. Lincoln Highway to co prawda zupełnie inna opowieść, ale z Dżentelmenem w Moskwie jednak ma co nieco wspólnego. Posłuchajcie. Początek lata tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku, Nebraska, Stany Zjednoczone. Osiemnastoletni Emmett Watson po pobycie w zakładzie karnym powraca do domu. Odsiedział swój wyrok za nieumyślne spowodowanie śmierci. Został zresztą wypuszczony za dobre sprawowanie nieco wcześniej, by móc zaopiekować się młodszym bratem. Emmett i Billy, bo tak nazywa się jego młodszy brat, stracili wszystko. Mają teraz tylko siebie. Ale mają także samochód, który bardzo cierpliwie wyczekiwał na Emmetta w garażu. Mają też obaj jedno postanowienie, by wyruszyć w drogę, by zacząć gdzieś indziej, by oderwać się od swojej przeszłości. W drogę nie wyruszają jednak sami, ale z parą nieletnich przestępców, przestępców, z którymi Emmett odsiadywał wyrok w zakładzie karnym. No a oni mają nieco inny pomysł na podróż. Dokąd zaprowadzi tych chłopaków droga? To jest, kochani, taki amerykański trop, to jest właśnie taka amerykańska klisza, która pojawia się w popkulturze od lat, od całych dekad. I mówię tutaj o samochodzie, o własnych czterech kółkach i o tej drodze, która może doprowadzić nas dokądkolwiek byśmy tylko chcieli. Tym bardziej taka droga jak kultowa, tytułowa Lincoln Highway, czyli autostrada Lincolna. A jest wyjątkowa, dlatego że słuchajcie, jedną prostą linią tak naprawdę łączy oba wybrzeża, wschodnie i zachodnie. Granicą jest tutaj jedynie wyobraźnia, cały świat zdaje się stać otworem. I to właśnie rozgrzanym asfaltem, to właśnie benzyną i wysiedzianą tapicerką pachnie ta wolność w tym najbardziej amerykańskim wydaniu. Umiłowanie drogi, trasy idącej za tym niezależności to jest taki spełniony amerykański sen. To jest początek, to jest zalążek nowego, lepszego życia gdzieś za horyzontem. Droga to jest obietnica i tylko od nas zależy, czy zostanie spełniona. I właśnie taki amerykański obrazek rysuje przed naszymi oczami Amor Towles. Chłopak wchodzący w dorosłość, a tak naprawdę młody już mężczyzna, to zupełnie inne pokolenie. Wychodzi z zakładu karnego, by ruszyć właśnie w drogę. Ma swoje cztery kółka, ma samochód, ma ukochanego brata, ma również znajomych, przyjaciół, można ich tak nazwać. No i tak to wszystko się zaczyna. U Towlesa jednak powieść drogi okraszona jest jeszcze jednym motywem, motywem, który również tak mniej więcej gdzieś od dekady, od dłuższego też również czasu pojawia się w amerykańskiej popkulturze i mówię tutaj o motywie napadu, skoku, kradzieży. Takiego napadu, który zazwyczaj no, nie kończy się tak do końca dobrze i nigdy nie idzie tak zgodnie z planem, jak sobie właśnie bohaterowie zaplanowali. Tym samym podróż tutaj nabiera celu. Nabiera też znaczenia, a ta wielka podróż staje się również podróżą i walką o swoją lepszą przyszłość. I to od czytelnika tutaj zależy, czy właśnie doceni ten dodatkowy motyw. Czy podejmie grę, czy zaakceptuje zasady, czy zaakceptuje również bohaterów i ich nieco odmienne, zaskakujące miejscami perspektywy. Towles każdemu pozwala tutaj dojść do głosu, on nagle rozwija swoje postacie i je zamyka. Każdy ma tu swoje motywy, każdy ma mądrości życiowe, którymi chciałby się podzielić. Ile osób, tyle punktów widzenia, tyle nieoczywistych również historii. Każdy pisze tutaj swoją własną opowieść, tworzy siebie na nowo, no ale nie każdy też wywiąże się z tego zadania. Przed czytelnikiem w Lincoln Highway prawdziwa, wielka amerykańska przygoda, niezwykłe krajobrazy, zaskakujące postacie, no i całość w duchu jak najbardziej Amerykana. To lektura wciągająca nas od pierwszych zdań, miejscami bardzo poczciwa, tak jak miejscami poczciwy był właśnie Dżentelmen w Moskwie. Jednocześnie to książka zupełnie inna, jednak czytelnicy, myślę, wyczują tutaj podobne nuty, właśnie ten charakterystyczny styl Towlesa. Ale co jest ważne, Lincoln Highway, słuchajcie, pachnie, pachnie Steinbeckiem, pachnie Kerouaciem, pachnie Pirsigiem, pachnie tymi wszystkimi, którzy już wcześniej opisywali doświadczenia tej amerykańskiej drogi. Jednocześnie tworzy swój własny głos, który współbrzmi jednak z przeszłością, no i spokojnie można tę powieść postawić pośród tych największych.
Miłośnicy wielkiej przygody, wspaniałych opowieści, kochani, będziecie tutaj zadowoleni. A my razem z wydawnictwem ZNAK zapraszamy Was na konkurs Lincoln Highway Amora Towlesa do wygrania dla Was, a pytanie konkursowe brzmi: która powieść z Waszego dzieciństwa, czasu dorastania, młodości jest Waszą ulubioną i dlaczego? Swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa przez tydzień, potem wybiorę jednego zwycięzcę. Wyniki pojawią się w opisie pod filmem i w poście dedykowanym na społecznościach YouTube. Powiem Wam, kochani, tak, Amor Towles nie zawodzi. Nie zawodzi. Co prawda Lincoln Highway to jest zupełnie inna opowieść od Dżentelmena w Moskwie, ale tak jak powiedziałam, mamy tutaj bardzo podobne nuty. No i tak jak powiedziałam również, tą powieścią Amor Towles składa hołd powieści drogi. Dla amerykańskiego czytelnika powieść drogi, tak jak sama droga, to jest sprawa święta, to jest sprawa kultowa, to jest kwestia właśnie tej wolności i umiłowania niezależności. Własne cztery kółka, kluczyki do samochodu, benzyna i jedziemy, jedziemy w drogę, żeby zacząć coś od nowa, żeby przeżyć przygodę, żeby stać się innym, bardziej doświadczonym człowiekiem. To jest ten motyw, który w kulturze amerykańskiej pojawia się i nie znika, jeden z tych nieśmiertelnych, jeden z tych ponadczasowych, no i jakże uniwersalnych. Mam nadzieję, kochani, że Wam się Lincoln Highway spodoba, że również to połączenie drogi z motywem właśnie napadu, kradzieży, tak można to nazwać, również Wam przypadnie do gustu, że polubicie również bohaterów, których prezentuje nam Towles. Zapraszam Was również do poczytania o Lincoln Highway na blogu Wielkiego Buka. No a my widzimy się niebawem. Do zobaczenia. Pa, pa! A ja Was przy okazji zapraszam na projekt specjalny, projekt wyjątkowy Frankenstein Narodziny Potwora. Słuchajcie, poznajcie niezwykłą historię, która kryje się za powstaniem tej równie niezwykłej powieści. Zaglądajcie tutaj. Jeśli jesteście nowi, zapraszam Was do subskrypcji kanału, rozejrzyjcie się. Kochamy tutaj książki, literatura gatunkowa i piękna. Do zobaczenia!